Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Iloraz, czyli wynik dzielenia pracy wykonanej przy przemieszczeniu ładunku elektrycznego między dwoma punktami i wartości tego ładunku mierzymy w. Zapisujemy iloraz, czyli dzielenie pracy, oznaczenie pracy to W, wykonanej przy przemieszczaniu ładunku elektrycznego. Ładunek elektryczny to Q. A to jest wzór na U. A W, U jest V. Czyli nasza odpowiedź to B w woltach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.